Jest z nami mecenas Paulina Magierska, adwokat, Kancelaria Głowackiej Wspólnicy. Kłaniam się nisko, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani mecenas, ściągnęliśmy tutaj panią do nas, bo sprawa jest bardzo poważna, dlatego że y, mamy już zaawansowany koniec miesiąca. Natomiast dla spółek, które miały taką, a wiele ma tak, że się tam rok obrotowy pokrywa z rokiem kalendarzowym, to piętnasty dzień lipca był ostatnim momentem, kiedy one mogły złożyć sprawozdanie finansowe. Już złożyć do K R S-u. No, trzeba było przygotować wcześniej, zatwierdzić i tak dalej. Już następował ten ostatni tam element tego. I teraz, jeżeli jest taka sytuacja, że sobie zarząd spółki lub wspólnicy, tutaj jakby celowo to tak roz-, rozgraniczam, zorientuje się, że tego nie było, nie, nie wysłaliśmy. Cud, panika po prostu, strach. Co tutaj teraz czynić oni mają? Czy to rzeczywiście jest tak, że y, przekroczenie terminu piętnastego dnia lipca, który był takim terminem w ciągu tygodnia normalnym, to już jest grzech śmiertelny, koniec teraz po prostu tylko z nieba spadną po prostu grady i kara i trzeba się będzie poddać jakimś różnym konsekwencjom. Czy tą sytuację da się jakoś uratować?
Oczywiście, że da się taką sytuację uratować. Tak jak pan redaktor powiedział, ten termin piętnastego lipca faktycznie był kluczowy z punktu widzenia złożenia sprawozdań finansowych. Jednak mogło się oczywiście zdarzyć, że dana spółka tego terminu nie dochowała. Natomiast ja chciałabym podkreślić w pierwszej kolejności, że to w pierwszej kolejności
Mhm.
sporządzenie tego sprawozdania, zatwierdzenie go, a następnie złożenie, to nie tylko formalność, ale relatywny obowiązek, który może powodować szereg konsekwencji, nawet odpowiedzialność karną, karno-skarbową dla kierowników jednostki. Tutaj pan redaktor słusznie rozgraniczył, że tym kierownikiem może być na przykład zarząd lub inne osoby odpowiedzialne w zależności od tego, jaki to jest podmiot. Natomiast te konsekwencje oczywiście mogą się ziścić i być dotkliwe dla kierowników, natomiast ja rekomenduję klientom, że nawet jeżeli jest po terminie i piętnastego lipca upłynął, to czym prędzej należy te sprawozdania finansowe złożyć.
Mhm.
Jeżeli okazałoby się, a znam takie przypadki, że sprawozdanie finansowe zostało sporządzone, ale z różnych przyczyn nie zostało ono jeszcze zatwierdzone, to rekomendowałabym złożenie sprawozdania nawet niezatwierdzonego do repozytorium dokumentów finansowych, aby nie narazić się na realne konsekwencje, na karę grzywny i inne dotkliwe skutki.
Mhm.
Ale pani mecenas, technicznie tam ten K R S, bo to wszystko teraz przez taki portal specjalny się odbywa, to on przyjmie, on jakby komputerek, przy, komputerek K R S-u przyjmie ten, to sprawozdanie, jak my dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego wyślemy i nawet jak wyślemy niezatwierdzone, to, to rzeczywiście ten em, rejestr, no, no, no po prostu nam przyjmie dokument związany ze sprawozdaniem?
Tak, tak. Sprawozdanie będzie podpisane i powinno być podpisane przez głównego księgowego i kierownika jednostki i możemy wgrać takie sprawozdanie.
Mhm.
Oczywiście nie będziemy mieć możliwości wgrania na przykład uchwały Zgromadzenia Wspólników w przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością o zatwierdzeniu tego sprawozdania bądź o podziale zysku, o różnych uchwał o sprawozdaniu z działalności danego podmiotu.
Mhm.
Tych dokumentów nie będziemy mogli złożyć, ale technicznie sam dokument X M L, to jest teraz taki format w związku z tym, co pan redaktor powiedział, w formacie elektronicznym, będzie mógł zostać złożony. Tylko on musi oczywiście zostać podpisany, natomiast dokument zatwierdzający to jest odrębny dokument i tego dokumentu nie złożymy.
Mhm.
Wówczas ja rekomenduję, jak już dojdzie do tego zatwierdzenia, to złożyć ponownie sprawozdanie już z tym zatwierdzeniem.
Okej. Rozumiem, bo to jak, jak się złoży, zatwierdzone, niezatwierdzone, to rozumiem, że nie uruchamia tej odpowiedzialności tam karnej, skarbowej i wszelkiej innej, ponieważ nie ma tego elementu, że ktoś to zrobił z zamiarem takim, tylko właśnie, no nie można powiedzieć, że miał zamiar, jak w ogóle y, błąd naprawił swój.
No dokładnie, jest kwestia złożenia, niezłożenia, prawda?
Mhm.
Niezłożenie e, sprawozdania rodzi poważne konsekwencje. E, Na przykład na gruncie ustawy o rachunkowości mamy karę albo grzywny, albo karę ograniczenia wolności. Natomiast wydaje mi się, że na gruncie praktyki i na rynku powszechne są działania sądu rejestrowego. I tutaj mamy ustawę o Krajowym Rejestrze Sądowym i sąd na podstawie artykułu dwudziestego czwartego może wszcząć tak zwane postępowanie przymuszające. I w tym przypadku sąd może na takiego kierownika jednostki bądź na, na wszystkich członków zarządu nałożyć grzywnę.
Mhm.
Ta grzywna może być powielana, dopóki ten obowiązek nie zostanie spełniony, a nawet więcej, w przypadku kiedy przez kolejne dwa lata obrotowe te sprawozdania nie będą składane, to niestety, ale sąd rejestrowy może wszcząć postępowanie w sprawie rozwiązania takiej spółki bez przeprowadzenia postępowania likwidacyjnego.
Mhm.
Więc na gruncie tej ustawy Te praktyki i te możliwości, mechanizmy, którymi może się posłużyć sąd rejestrowy, mogą być dla spółek szczególnie dotkliwe. Myślę, że z perspektywy takiego członka zarządu jako osoby fizycznej, w szczególności ta grzywna, prawda, która może być powielana i może się okazać.
No tak, no bo ono jakby rozumiem, to, że grzywnę to musi pani mecenas, bo grzywnę to... Dlaczego ja się tu łapię za serce teraz? Pani mecenas, bo rozumiem, że ta grzywna jest dla, dla niego z majątku prywatnego jego. To nie, że spółka za niego zapłaci.
Dokładnie tak. To jest grzywna.
O, rozumiem, no to po kieszeni po prostu może dostać tutaj jakby tak finansowo. Pani mecenas, ale to rozumiem i teraz tak, czyli to, to ym, postępowanie przymuszające, to to jest jakby osobna jeszcze taka sankcja, która tu się może jakoś w tle tam pojawić.
Tak.
I proszę nam powiedzieć, czy praktyka jest w ogóle taka, że sąd rejestrowy sięga po to postępowanie, czy sąd rejestrowy raczej będzie chciał karać nas tymi sankcjami innymi, tymi grzywnami, ograniczeniem wolności, czy to jest jakoś równoległe dla sądu rejestrowego i on może tak naprawdę tam sąd, który będzie się rozpoznawał konkretną sprawę konkretnej spółki, zdecydować o różnych tam rozwiązaniach i nie jest niczym ograniczony.
Z perspektywy praktyki ja częściej spotykam się z zastosowaniem tych narzędzi z ustawy o K R S-ie, natomiast to też nie jest tak, że sąd od razu sięga po grzywnę.
Mhm.
W pierwszej kolejności jest takie przypomnienie sądu i zobowiązanie, wyznaczenie dodatkowego siedmiodniowego terminu na to, żeby to sprawozdanie finansowe załączyć w systemie repozytorium dokumentów finansowych, żeby je złożyć. Jeżeli w terminie siedmiu dni nie zostanie to zrobione, no to wówczas sąd może taką grzywnę nałożyć. To jest tak naprawdę rygor nałożenia tej grzywny.
Mhm.
Myślę, że z perspektywy członków zarządu interesujący może być fakt, że w sytuacji, w której na, powiedzmy mamy dwie nałożone grzywny i one nie zostały jeszcze zapłacone, a w międzyczasie tak zwanym złożymy sprawozdanie finansowe w systemie, to wówczas te grzywny powinny się umorzyć. Więc też tak jak pan redaktor powiedział, w pierwszej kolejności to nie jest tak, że jakieś kary boskie na nas będą zesłane.
Rozumiem.
Jest rozwiązanie z tej sytuacji, natomiast trzeba działać no, skutecznie i szybko, prawda, żeby to sprawozdanie w systemie się pojawiło.
Jasne. I to jest jakby ten moment też, na który my, proszę Państwa, zwracamy Państwu uwagę. W tym pomagała nam pani mecenas Paulina Magierska, adwokat Kancelaria Głowacki i Wspólnicy. Dziękuję bardzo, że pani mecenas dla nas znalazła czas.
Dziękuję bardzo.